Nagraniu wyjaśnię, jak działa technologia LifeWave i nowy produkt w postaci elektrody o nazwie X trzydzieści dziewięć, która aktywuje w ciele produkcję komórek macierzystych. Robi się o niej coraz głośniej, wiele osób słyszało o tym odkryciu i słyszało też o komórkach macierzystych, więc zastanawia się, jakie odkrycia naukowe i badania stoją za tym produktem. Otóż najprościej tłumacząc, LifeWave to technologia bezprzewodowej komunikacji z ludzkim ciałem i odbywa się za pomocą fotonów światła. Historia powstania sięga dwudziestu lat wstecz, kiedy Wojsko Stanów Zjednoczonych rozpoczęło badania nad rozszyfrowaniem, jak działa system komunikacji ludzkiego ciała, a celem tych nowatorskich badań było sprawdzenie, jak pobudzić uśpione procesy samoleczenia w ciele za pomocą energii, częstotliwości i wibracji, czyli bez używania chemicznych tabletek. I chodzi o to, że nasze ciało jest nie tylko chemiczne, ale jest elektrochemiczne i to właśnie zjawiska elektryczne sterują złożonym procesem biochemii w naszym ciele. Jednym z wielkich odkryć, jakie dokonało się w tamtym czasie, było badanie niemieckiego naukowca profesora Fritza Poppa, który odkrył, że nasze D N A emituje fotony światła. Okazało się, że to właśnie światło jest częścią systemu komunikacji naszego ciała. Natomiast dwadzieścia lat temu jednym z naukowców, który został zaproszony do tego zamkniętego projektu wojskowego, był naukowiec o nazwisku David Schmidt, który po kilku latach badań rozszyfrował, jak możemy aktywować procesy samoleczenia właśnie za pomocą fotonów światła. David Schmidt wynalazł i opracował specjalną strukturę krystaliczną, która emitowała odpowiedni sygnał, a następnie umieścił tą strukturę wewnątrz szczelnie zamkniętego polimerowego plastra, który po zbliżeniu do ciała aktywuje się pod wpływem jego ciepła, które swoją drogą również jest światłem i możemy zobaczyć to kamerą termowizyjną w dalekiej podczerwieni. Natomiast to, co się dzieje, to ta struktura krystaliczna odbija się z powrotem bardzo specyficzną wiązką fotonów światła, czyli precyzyjną częstotliwość fali świetlnej, którą nasze ciało odczytuje jako polecenie, aby aktywować produkcję komórek macierzystych lub przywrócić produkcję najsilniejszych substancji do takiego poziomu, jaki mieliśmy za czasów młodości. Sama metoda produkcji krystalicznych struktur jest oczywiście zastrzeżona. David Schmidt na chwilę obecną posiada ponad sto patentów zabezpieczających jego odkrycie. Technologia jest wszechstronnie udokumentowana przez niezależne placówki, a sama firma posiada osiemdziesiąt badań potwierdzających jej skuteczność i bezpieczeństwo. To po prostu działa. Skupmy się na najnowszej elektrodzie o nazwie X trzydzieści dziewięć, która aktywuje produkcję komórek macierzystych, ponieważ jest to odkrycie, o którym każdy powinien się dowiedzieć. Wynalezienie tej elektrody zajęło dziesięć lat i pochłonęło miliony dolarów na badania, aby ostatecznie odkryć, jaki sygnał aktywowałby produkcję komórek macierzystych bez zastrzyków i bez chemikaliów.
Więc ta elektroda przywraca w naszym ciele prawidłową produkcję molekuły młodości, która w medycynie nazywa się peptydem miedzi G H K. Na jej temat istnieje ponad pięćset niezależnych badań klinicznych i działanie tej molekuły jest bardzo dobrze znane. Pełni ona funkcję bardzo silnego modulatora, ponieważ regeneruje ponad cztery tysiące dwieście genów ludzkiego D N A. I dlaczego jest to takie ważne? Otóż geny są oczywiście częścią naszego D N A, które pełni funkcję biblioteki, gdzie nasze ciało przechowuje instrukcje, jak każda komórka ma funkcjonować i jak ma się regenerować. Natomiast z czasem przez wolne rodniki, toksyny, metale ciężkie, stres, nasze geny zostają rozregulowane lub wręcz uszkodzone. I w rezultacie komórka nie dostaje czystej informacji, jak ma prawidłowo funkcjonować i jak ma się naprawiać. Więc peptyd miedzi pełni funkcję regulatora genów, pomagając przywrócić ich prawidłowe działanie, a tym samym przywrócić prawidłowe funkcjonowanie kluczowych systemów naszego organizmu. I oto co mówią badania na temat samego peptydu miedzi G H K. Przyspiesza on gojenie się ran, wpływa na obniżenie stanów zapalnych, reguluje geny zarządzające redukcją bólu, wspomaga długofalową ochronę przeciwnowotworową, przyspiesza produkcję kolagenu, przyspiesza porost włosów, wpływa na prawidłową funkcję mózgu i układu nerwowego, wpływa na układ krwionośny, wpływa na układ trawienny, łącznie z regeneracją wyściółki i uszczelnianiem jelit, wpływa na zwiększenie mocy naszego układu odpornościowego i wiele, wiele więcej. Wszystkie te badania możesz znaleźć w literaturze medycznej w bibliotece PubMedu lub w Narodowym Instytucie Zdrowia. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę peptyd miedzi G H K, by zobaczyć setki niezależnych badań tego niezwykłego peptydu. Dziś mamy technologię w postaci elektrody LifeWave, która naturalnie przywraca jego produkcję do lat młodzieńczych w sposób bezinwazyjny, bezpieczny i bez konieczności podawania zastrzyków czy tabletek, dzięki czemu nasze ciało zaczyna wracać do ustawień fabrycznych i produkuje go w optymalnej ilości. Oprócz tego, że peptyd miedzi G H K reguluje ponad cztery tysiące dwieście genów, które sterują zdrowiem głównych systemów naszego ciała, co samo w sobie jest potężną informacją, szczególnie dla osób, które chcą naprawić swoje zdrowie, to ma on również wyjątkową funkcję w ciele, mianowicie wpływa na zwiększenie produkcji naszych własnych komórek macierzystych. I teraz, czym są komórki macierzyste? Zasadniczo mówiąc, są to uniwersalne komórki w naszym ciele, które mają niezwykłą zdolność do przekształcania się w każdą komórkę funkcyjną naszego ciała.
Kiedy powstaje nasz organizm w formie embrionu, składamy się tylko z komórek macierzystych i w pewnym momencie te komórki dostają sygnał, aby przekształcić się w komórkę serca, kości, wątroby, mózgu, w komórki nerwowe i wszystkie inne komórki funkcyjne. Tak właśnie powstaje nasz organizm. Ponieważ kiedy komórki funkcyjne się zużywają lub zostają uszkodzone, wtedy komórki macierzyste usuwają je z systemu i ponownie przekształcają się w nową, zdrową komórkę funkcyjną i wymieniają uszkodzenia. Więc innymi słowy, im więcej masz komórek macierzystych w swoim ciele, tym szybciej i sprawniej twoje ciało usuwa uszkodzenia i wymienia komórki na nowe, regenerując się i zdrowiejąc. Natomiast problem jest taki, że z wiekiem ten naturalny sygnał komunikacji staje się coraz słabszy. Nasze ciało się rozleniwia i zaczyna produkować coraz mniej komórek macierzystych i proces degeneracji naszego ciała zaczyna postępować szybciej niż ciało nadąża wymieniać uszkodzone komórki. I u większości osób około trzydziestego roku życia ciało produkuje już o pięćdziesiąt procent mniej komórek macierzystych niż za czasów młodości i wtedy zaczynają pojawiać się pierwsze zmarszczki, proces regeneracji spowalnia, a potem ich poziom we krwi spada średnio około dziesięć procent na dekadę, więc w wieku sześćdziesięciu lat mamy ich zaledwie od dziesięciu do dwudziestu procent w porównaniu do poziomu, jaki mieliśmy za czasów młodości. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że jeżeli zwiększymy ilość aktywnych komórek macierzystych, nasze ciało zacznie ponownie regenerować się szybciej i jesteśmy w stanie odwrócić proces starzenia. I to jest właśnie powód, dlaczego jest obecnie tak ogromne zainteresowanie środowiska medycznego wokół komórek macierzystych, ponieważ ich odkrycie daje szansę na odzyskanie zdrowia tym osobom, które do tej pory cierpiały z powodu chorób uznawanych za nieuleczalne w sposób farmakologiczny. Więc w jaki sposób można zwiększyć poziom komórek macierzystych w swoim ciele? Do tej pory dostępne metody polegały na tym, że lekarze pobierali komórki macierzyste z krwi, osocza lub szpiku kostnego, a następnie wstrzykiwali je z powrotem w uszkodzone miejsce. Nie jest to optymalne, ponieważ wstrzyknięcie jest miejscowe i nie wpływa na cały organizm. Do tego komórki macierzyste z wiekiem stają się coraz mniej aktywne oraz w ten sposób nie zwiększa się ich ilość w ciele. Dlatego drugą znaną metodą jest pobieranie ich z pępowiny niedawno urodzonego dziecka i wstrzyknięcie ich do organizmu. To wiąże się z zupełnie inną kategorią problemów, ponieważ wstrzykujemy materiał genetyczny innej osoby z innym D N A i mogą nastąpić różnego rodzaju skutki uboczne. Dlatego w Europie ta procedura jest bardzo silnie regulowana, a za granicą za jeden zastrzyk płaci się między pięć a dziesięć tysięcy dolarów, więc nawet jeżeli ktoś chce zdecydować się na takie zabiegi, to większość chorych osób po prostu na to nie stać.
David Schmidt postanowił użyć swojej technologii bezprzewodowej komunikacji, aby odkryć, jaki sygnał nie tylko zwiększałby produkcję komórek macierzystych w naszym ciele, ale również jaki sygnał należy wysłać, aby aktywować stare komórki macierzyste do młodego, zdrowego i aktywnego stanu. Ponieważ wtedy nasze ciało zaczęłoby zamieniać uszkodzone komórki, a takie komórki zaczęłyby tworzyć młode i zdrowe tkanki, zaczęłyby tworzyć młode i zdrowe organy, co nie tylko spowalnia procesy starzenia, ale dosłownie cofa procesy starzenia i nasz zegar biologiczny. Jedyne, co musisz zrobić, to codziennie naklejać sobie taką elektrodę, nosić ją przez cały dzień, by optymalnie wpływała na twój organizm, a wieczorem ją odkleić. Natomiast te efekty z tygodnia na tydzień zaczynają być coraz bardziej zauważalne, ponieważ im dłużej mamy podniesiony poziom nowych, zdrowych komórek macierzystych, tym nasze ciało odbudowuje więcej starych, uszkodzonych komórek. I tak postępuje zauważalne odmłodzenie całego organizmu, a nie tylko pozbywanie się nabytych chorób. Również to, co jest niezwykłe, to że elektroda X trzydzieści dziewięć, zwiększając peptyd miedzi, tak mocno pobudza produkcję kolagenu w naszym ciele, że większość ludzi już w przeciągu pierwszych trzech miesięcy zaczyna obserwować wygładzanie skóry, redukcję zmarszczek. Badania, które przeprowadziła firma nad elektrodą X trzydzieści dziewięć, pokazały, że w ciągu sześciu miesięcy wiek układu sercowo-naczyniowego potrafi cofnąć się o ponad osiem lat. I co jest ciekawe, około pięćdziesiąt procent ludzi czuje znaczącą różnicę w przeciągu pierwszych trzydziestu dni stosowania elektrody X trzydzieści dziewięć, a ponad dziewięćdziesiąt procent ludzi czuje znaczącą różnicę w przeciągu pierwszych trzech miesięcy. Do tej pory nie było tak skutecznej metody, żeby aktywować komórki macierzyste za fragment ceny, którą musielibyśmy zapłacić za kosztowne kuracje. Dlatego jest to przełomowym odkryciem medycyny przyszłości. Generalnie firma zaleca, aby ludzie u-, używali tą elektrodę przynajmniej miesiąc na każde dziesięć lat swojego życia, aby uzyskać znaczącą regenerację, szybkiej ulgi w bólu, redukcji stanów zapalnych, więcej energii, poprawy wyników sportowych, odmłodzenia tysiąca genów, odzyskania stanu młodości. Tak w skrócie działa technologia LifeWave i elektroda X trzydzieści dziewięć. Jeśli pierwszy raz słyszysz o technologii LifeWave, to może wydawać się to wprost niewiarygodne, żeby było możliwe. Jednak fakt, że od dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy elektroda X trzydzieści dziewięć została udostępniona przez firmę, co poprzedziło dziesięć lat badań, dosłownie setki tysięcy ludzi na całym świecie zaczęło udostępniać w internecie testymoniale osobistych świadectw i w ten sposób wiedza ta jest przenoszona z ust do ust, a dzisiaj ty dostajesz tą informację, by móc przekonać się na własnej skórze, jak ona działa, przetestować to odkrycie całkowicie bez ryzyka i skorzystać z dziewięćdziesięciodniowej gwarancji zwrotu pieniędzy.
Jest to produkt gruntownie przebadany, bezpieczny, posiadający międzynarodowe patenty. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego nagrania i polecam Ci skontaktować się z osobą, która wysłała Ci ten film, ponieważ pokażę Ci, w jaki sposób możesz zamówić elektrodę X trzydzieści dziewięć bezpośrednio z laboratorium firmy LifeWave. Nasza maksyma to przyklej, poczuj, podziel się. Mam nadzieję, że wkrótce doświadczysz osobiście, jak ten przełomowy produkt pomógł Tobie lub komuś z Twoich bliskich odzyskać zdrowie i siły witalne organizmu. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę, życząc wspaniałej regeneracji i odmłodzenia Twojego ciała.